Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. Ostatnio miałem odcinek, w którym pokazywałem Wam pomysły na prezenty dla osób rysujących w tradyszu. A dzisiejszy odcinek może być takim pomysłem na prezent dla osoby, która rysuje w digitalu. Dzięki sponsorowi odcinka, czyli marce Bosto Polska, mam okazję przetestować dla Was tablet model A pięć, który, słuchajcie, nie potrzebuje podłączenia do komputera. Możemy go po prostu włączyć i sobie rysować na nim tak po prostu gdziekolwiek chcemy. Ja Wam wszystko za chwilkę opowiem e, i przede wszystkim narysuję coś na nim, bo ja jestem bardzo, bardzo ciekaw. A jeżeli Wy jesteście ciekawi tabletów graficznych od Bosto, to serdecznie odsyłam Was na ich kanał, na którym też tam się pojawiam właśnie w filmach recenzujących te produkty. Mówię tam o specyfikacjach, o działaniu takich tabletów i oczywiście rysuję, więc tam jest więcej moich ilustracji, które możecie sobie zobaczyć. Link będziecie mieli w opisie. Ja już tutaj nie będę się więcej rozgadywał, bo już nie mogę się doczekać, żeby coś na nim narysować. Zaczynamy.
To Christmas Edition na Sebastian rysuje. Na, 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 na.
Zacznijmy sobie może od omówienia tego produktu, byście dokładniej wiedzieli, co ten model posiada, a jest o czym dzisiaj mówić. Najważniejszą rzeczą jest to, że to urządzenie jest kompletnym tabletem graficznym, który pracuje na systemie Android, więc nie musicie go podłączać w ogóle do komputera. Oczywiście, jeśli zajdzie taka potrzeba, to takie rozwiązanie też jest możliwe. Wystarczy kablem U S B przypiąć go do kompa i tablet zadziała Wam niczym te modele piórkowe. Natomiast należy pamiętać o tym, że aby uzyskać siłę nacisku pióra na komputerze, musicie pobrać sterownik, który jest dostępny na stronie producenta. Możecie na nim pracować nie tylko przy biurku, ale gdziekolwiek właściwie chcecie. I niech Was nie zmyli jego spory gabaryt, bo wbrew pozorom on nie jest wcale ciężki. Więc zabranie go do jakiejś takiej większej torby i rysowanie na nim, na przykład w podróży, no też jest tutaj możliwe. Tablet wyposażony jest w osiem gigabajtów pamięci RAM i sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci masowej, co gwarantuje nam płynność, no i wysoką wydajność pracy. Miejsca na zapisanie naszych ilustracji czy projektów też śmiało wystarczy. Jego akumulator posiada aż siedem tysięcy miliamperogodzin, co pozwala na bardzo długą pracę. A gdyby tablet Wam się rozładował, no to w łatwy sposób go naładujecie, ponieważ posiada szybkie ładowanie. Ja swoją pracę tworzyłem około siedmiu godzin, gdzieś tak będzie, siedem osiem godzin na jednym ładowaniu i słuchajcie, jeszcze on mi się nie rozładował. Dalej on działa, więc dla mnie to jest naprawdę na plus. Ale skoro jestem już przy ładowaniu i kablach, to muszę pochwalić producenta o świetne doposażenie sprzętu, bo to mnie zawsze zaskakuje. Naprawdę, za każdym razem, kiedy otwieram jakiś tablet od Bosto, to oni mnie zawsze zaskakują takim bogatym doposażeniem właśnie tego ich sprzętu. W tym moim zestawie znalazłem takie rzeczy jak ładowarka z kablem typu C, dodatkowy kabel U S B, i to taki dość długi, a nie taki byle jaki króciutki, tylko naprawdę jest sporo tego kabla. Oczywiście nie zabrakło też ściereczki do czyszczenia ekranu, a także rękawiczki, która uprzyjemni nam pracę. Końcówek do pióra jest tutaj dziesięć sztuk, a do tego jeszcze dostałem taką mini pensetkę, którą można te rysiki, że tak powiem, wymienić. Jest też tutaj instrukcja obsługi w języku polskim, więc w razie problemu z na przykład podłączeniem czegoś albo nie wiem, no będziemy mieli problem, żeby coś uruchomić, no to wszystko tutaj w tej instrukcji znajdziecie, bo wszystko jest napisane. No i oczywiście samo pióro, które jest, słuchajcie, bezprzewodowe i bezbateryjne. Nie trzeba go zatem ładować, tylko po prostu wyciągacie je z opakowania i ono już działa. Jak dla mnie to no, fantastyczne rozwiązanie, bo ja nie muszę się martwić, że jeszcze podczas rysowania to mi się pióro rozładuje. Po prostu biorę, działa i jest naprawdę spoko. Dla mnie to jest mega wygoda. Jego smukła budowa zapewnia też wysoki tutaj komfort pracy i powiem Wam, że po długiej pracy nad ilustracją mnie osobiście palce nie bolą, więc podejrzewam, że Was też nie będą bolały, bo jednak ta obudowa jest naprawdę bardzo wygodna i ta smukłość i wyprofilowanie tego pióra jest naprawdę na fajnym poziomie. Jeśli chodzi o dokładność i precyzję, to jest ona odczuwalna bardzo dobrze. Pen posiada szesnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery L P S, czyli poziomy czułości nacisku, dzięki czemu możemy tworzyć linie o różnych grubościach. Kiedy przyciśniemy rysik lekko, stworzymy cieniutkie linie, dosłownie przypominające taki, wiecie, naturalny, tradycyjny szkic. A jeżeli te, ten, tego pena przyciśniemy mocniej, no to linie tworzą się wtedy takie wyraziste i grubsze. Na samym piórze są dwa fizyczne przyciski, które możecie sobie zaprogramować i dopasować takie funkcje, jakich używacie najczęściej. U mnie, ja już to tak na moich filmach mówiłem nieraz, zazwyczaj ym, są to pipeta do pobierania barw, albo przycisk cofnij lub czasami też programuję sobie tam gumkę, w zależności od moich potrzeb na daną chwilę. Sam ekran posiada piętnaście przecinek sześć cala o rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli z szerokimi kątami widzenia. Pracuje się na nich bardzo przyjemnie i z łatwością możemy wyrysować każdy detal, nawet słuchajcie, spoglądając pod kątem, bo to też sprawdziłem. Warto też wspomnieć o tym, że ekran posiada taką delikatną powłokę, która powoduje, że jest on jakby, no nie wiem jak to powiedzieć tak fachowo, wybaczcie mi, taki szorstkawy lub taki troszeczkę jakby mm, matowy. To jest taki niuans, ale bardzo przyjemny niuans, bo podczas pracy ja miałem takie wrażenie, że ja Rysuje po prostu po kartce. Nie po szkle, po ekranie, tylko po kartce. Naprawdę to, no dla mnie to, to jest rewelacja. Jeśli chodzi o pokrycie przestrzeni barw, to jest ona na poziomie sto dwadzieścia procent S R G B. Ekran posiada też dotyk, więc wszelakie jakieś powiększenia, pomniejszenia, uszczypnięcia działają tutaj bez problemu, no i też przyspieszają nam pracę. Ja na przykład bardzo mm, to lubię, kiedy mogę sobie palcami powiększyć coś, pomniejszyć, bo naprawdę idzie wtedy mi ta robota sprawniej. Ale jeśli przeszkadza Wam ta funkcja, bo ja wiem, że też niektóre osoby wolą pracować ze swoimi nawykami i zazwyczaj samym piórem, to taką opcję można w łatwy sposób sobie wyłączyć. Wystarczy dotknąć przycisk znajdujący się na górnej krawędzi ekranu i właściwie już gotowe. Jeśli myśleliście, że to już wszystko, to ja Was tutaj zaskoczę, bo otóż nie. Tablet, słuchajcie, potrafi zaskoczyć jeszcze innymi ciekawymi funkcjami, takimi jak na przykład łączność Bluetooth czy Wi-Fi. Więc jeśli chcecie podłączyć sobie słuchawki bezprzewodowe albo przesłać jakieś pliki, czy ściągnąć inną aplikację, to jak najbardziej możecie to tutaj zrobić. A gdy chcecie sobie umilić czas pracy muzyczką, to w tle można ją sobie włączyć, na przykład z YouTube'a, bo ten model ma także wbudowany głośnik. No mega bajer, nie? No ale dobra, słuchajcie, dosyć tych specyfikacji. Pora bym przeszedł do omówienia tego, co ja właściwie dziś tutaj stworzyłem. A stworzyłem, a właściwie starałem się stworzyć, ilustrację w klimacie, hmm, powiem, że takiego anime, ale takiego anime troszkę po mojemu. Tak sobie to przynajmniej <laughs> wyobrażałem. Oczywiście ocenę zostawiam jak zwykle wam. Ilustracja przedstawia chłopca, który przemierza, można powiedzieć, krainę origami, przeżywa taką swoją przygodę, szuka ciekawych artefaktów, no i ogólnie odkrywa ten magiczny świat z mojej wyobraźni. Chciałem oddać trochę taki niepokój tego chłopca, może troszkę strach przed odkrywaniem tego niezbadanego świata, strach przed tym, że no tak wysoko leci, stąd ma też taką, można powiedzieć, niepewną minę. Powiem wam, że cieszy mi oczy fakt, jak udało mi się stworzyć te chmury i ogólnie ten klimat tego, że on właściwie, właśnie, nie właściwie, właśnie leci, bo na koniec pododawałem takie przezroczyste koła, udające jakby refleksy światła, troszeczkę odbijające się od tej wody na dole. Stworzyłem je jednym dotknięciem pędzla, tylko zmieniłem jego nasycenie na takie bardzo, bardzo małe. No i pędzel z fakturą akwareli też mi się tutaj przydał, bo dzięki niemu stworzyłem taką jakby delikatną mgłę, jakby te chmury tak leciutko przenikały przez tego łabędzia i tę postać. No mam nadzieję, że to będzie widać, bo ja je tylko dosłownie tak musnąłem gdzieniegdzie. W ogóle to podoba mi się ta ilustracja, bo mimo że nie jest ona świąteczna, bo ogólnie ja to powiem wam szczerze, miałem zamiar coś takiego stworzyć, ale mi tak nie szło, że w końcu zrezygnowałem. I wiecie co? Niczego nie żałuję. Dla tych, którzy są ciekawi, w jakim programie rysowałem, to od razu powiem, że jest to aplikacja Sketchbook, która jest dostępna na Androida w ich sklepie.
Zaskoczyła mnie swoją funkcjonalnością, a zarazem prostotą. Działa na tablecie super sprawnie, nic mi tutaj nie lagowało, nie wywalało mi błędów, nie zauważyłem też żadnych opóźnień ani dziwnych przeskoków. Każda linia była, że tak powiem, tworzona w czasie rzeczywistym. Naprawdę przyjemna praca. Podsumowując, samo urządzenie też myślę jest warte uwagi. Bateria trzyma długo, system Android działa sprawnie. Co najważniejsze, to mimo długiej pracy tablet się nie grzeje. Jego stopki, które są wbudowane na stałe, można składać i rozkładać i one ani tu nie pękają, ani się jakoś nie wyginają dziwnie, są naprawdę solidne. Sam Android też daje dużo możliwości, no bo aplikacji na niego jest multum. Można na nim nie tylko rysować, ale i oglądać filmy czy słuchać muzyki. No takie wielofunkcyjne i ciekawe urządzenie do rysowania. Mogę go polecić osobom, które już jakieś pojęcie o rysowaniu cyfrowym mają, a także tym początkującym, bo też ogarną, a i do nauki będą mieli fajny sprzęt. Taki jakby komputer, ale jednak tablet rysowniczy. No dla mnie ekstra rozwiązanie. No i w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę. Oczywiście zapraszam Was na kanał Bosto, bo tam też jest seria z moimi recenzjami. I w tej serii ja tworzę różne rysunki, inne niż tutaj, więc gorąco polecam i link oczywiście zostawiam Wam w opisie. My widzimy się niebawem, do zobaczenia i elo.